Szanowni Państwo, ja myśl, mam nadzieję, że Państwo posłowie nie obrażą się, jeżeli zacznę dzisiaj od przywitania wszystkich Państwa samorządowców tutaj lokalnych i staszowskich na czele z panem burmistrzem i przewodniczącym i, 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 i samorządowców województwa na czele z panem marszałkiem województwa i, i, i wszystkich działaczy samorządowych szczebla powiatowego. Dzisiaj jest Państwa święto i w tym dniu szczególnie chciałem podkreślić Państwa niezwykłą rolę w budowaniu Rzeczypospolitej. To jest trzydzieści lat od tamtych pierwszych wyborów do samorządu terytorialnego, do odnawiającego się wtedy samorządu terytorialnego, którego przecież przez tyle lat komunistycznego państwa, czy dziesięcioleci komunistycznego państwa nie było. A co było ważne i co ja osobiście bardzo przeżywałem wtedy, to były pierwsze rzeczywiście w pełni wolne wybory w odnowionej Rzeczypospolitej. I to były też pierwsze wybory, w których ja mogłem <laughs> jako osiemnastolatek wtedy wziąć udział i, i głosować. I muszę powiedzieć, że było to dla mnie duże przeżycie, że w tej rodzącej się wtedy, odradzającej się w Polsce demokracji, ja razem z nią wkraczałem wtedy w dorosłe życie i właśnie mogłem brać w niej czynny udział, podczas gdy tyle lat wcześniej słyszałem od rodziców, że na wybory nie wypada nawet chodzić, dlatego że są oszukiwane, że są fałszowane, że są, że służą tylko temu, żeby uzasadniać byt komunistycznych władz, a tak naprawdę ich wynik jest dyktowany w Moskwie. Cieszę się, że te wybory wtedy się odbyły, dlatego że te trzydzieści lat i dzisiejszy wygląd Polski to jest ogromna zasługa ludzi samorządu terytorialnego. To państwo tutaj pracując blisko swoich współmieszkańców, tworzycie Rzeczpospolitą taką, jaką widzi zwykły człowiek, kiedy przez nią przejeżdża, kiedy przyjeżdżają do nas goście z zagranicy i podróżują przez Polskę. Oni to, co widzą, to jest w ogromnej części efekt właśnie starań wspólnot samorządowych. Te wszystkie obejścia, drogi na wsiach, w, w miastach, w miasteczkach, wszystkie wypielęgnowane rynki, piękne place zabaw, zadbane szkoły. To jest wszystko efekt pracy ludzi samorządu terytorialnego i to państwo w ogromnym stopniu tworzycie oblicze Polski. To, że Polska, duży kraj europejski, trzysta, ponad trzysta dwanaście tysięcy kilometrów kwadratowych, trzydzieści osiem milionów mieszkańców, tak doskonale radzi sobie wśród innych krajów, które w osiemdziesiątym dziewiątym i dziewięćdziesiątym roku wyszły na wolność zza żelaznej kurtyny. To, że dzisiaj wśród tych krajów jako największy właściwie przodujemy, jest ogromną zasługą także właśnie wszystkich działaczy samorządowych, wszystkich tych, którzy przez ostatnie trzydzieści lat, podkreślam jeszcze raz, przez te trzydzieści lat Tą Polskę budowali, pracując blisko mieszkańców we swoich wspólnotach lokalnych czy w swoich wspólnotach regionalnych. Chciałem Państwu z całego serca za to podziękować, bo to jest wielka zasługa właśnie budowania tego, co nazywamy społeczeństwem obywatelskim. To, że dzisiaj też tylu ludzi jest zaangażowanych w różnego rodzaju dzieła o charakterze społecznym, to także jest zasługa ludzi samorządu terytorialnego, którzy zarażając tym dobrym przykładem potrafili stworzyć to życie lokalne, budować te wspólnoty, które przecież po czterdziestu latach komunizmu tak bardzo były, tak bardzo były osłabione. Bo wszystko, co kojarzyło się z oficjalną, zewnętrzną działalnością, było przecież w tamtych latach przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem źle postrzegane. Właściwą była ta działalność podziemna, ta, która była nielegalna. W istocie zatem trzeba było zmienić sposób myślenia ludzi i to rzeczywiście się udało w ogromnym stopniu dzięki pracy właśnie ludzi związanych z, z samorządem terytorialnym, tym samorządem lokalnym, samorządem stopnia wyższego, czyli powiatowym, no i powstałym najpóźniej samorządem, samorządem wojewódzkim. Proszę Państwa, bardzo, bardzo serdecznie jeszcze raz za to dziękuję. To, to jest rola, którą po prostu wręcz powiedziałbym nie sposób ocenić. Zwłaszcza kiedy spojrzy się i ma się tą perspektywę, że bywa się w innych krajach naszej części Europy, czy w ogóle w innych krajach świata i widzi się, jak może wyglądać rozwój, jakie mogą być problemy i też widzi się, jak wielu niebezpieczeństw my zdołaliśmy uniknąć właśnie dzięki bardzo często przenikliwości, ale także przede wszystkim niezwykłemu oddaniu i pracowitości ludzi samorządu lokalnego. Bardzo, bardzo jestem Państwu za to wdzięczny i dziękuję za to w imieniu całej Rzeczypospolitej. Chciałbym, żeby te życzenia przyjęli tutaj Państwo działacze samorządowi, nie tylko Staszowa, nie tylko, nie tylko miasta, powiatu, ale, ale chciałbym, żeby przyjęli także i, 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 i działacze województwa i całej Polski, we wszystkich, wszystkich samorządach, na wszystkich szczeblach. Także, proszę Państwa, sołtysi, bo czterdzieści czy ponad czterdzieści tysięcy sołtysów w Polsce to, to też są ludzie, którzy na co dzień z ogromnym oddaniem i wielkim wysiłkiem pracują na rzecz swoich wspólnot lokalnych i za to też jestem im, jestem im ogromnie wdzięczny. To jest dzisiejsza Polska, to jest śmiało można powiedzieć takie wspólne dzieło. Ogromne wspólne dzieło budowania tego, co wielu ludziom wydawało się niemożliwe, że będziemy mieli państwo, które będzie wyglądało tak jak państwa na Zachodzie. Dzisiaj Polska właśnie dzięki tej pracy Zaczyna rzeczywiście wyglądać tak, jak wyglądają państwa na Zachodzie. To nie są żadne namiastki, to nie jest tak jak dawniej, że są tylko miejsca, które wyglądają jak na Zachodzie. Nie. Dzisiaj Polska wygląda jak te kraje, w których nigdy nie było komunizmu, które zawsze szły drogą wolności, które zawsze szły drogą demokracji, które zawsze miały gospodarkę rynkową. Zawdzięczamy to bez wątpienia właśnie pracy ludzi samorządu terytorialnego, na tych, tych którzy, którzy pracowa-, pracują najbliżej, najbliżej swoich współmieszkańców. Proszę Państwa, tak, ja jestem dzisiaj tutaj z Państwem w Staszowie. Dziękuję za to zaproszenie, panie burmistrzu, ale muszę powiedzieć, że przyjechałem po to, żeby pokazać ten właśnie samorząd wśród innych. Dlaczego? Bo kiedy byłem tutaj w dwa tysiące siedemnastym roku wiosną, w marcu i pan burmistrz z taką niezwykłą energią razem ze swoimi współpracownikami opowiadali mi właśnie o swojej ambicji tego, żeby tutaj była ta Starachowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna. Mówi, mówił mi wtedy o tej perspektywie, którą widzi, o, o kwestii zatrzymania młodych ludzi tutaj, stworzenia dla nich atrakcyjnych warunków. Pomyślałem sobie, że kurczę, jest to taki tak zaangażowany człowiek w tą działalność lokalną, że trzeba zrobić wszystko, żeby mu pomóc i żeby przybić przysłowiową pieczęć pod tym zobowiązaniem. Powiedziałem to głośno wtedy w czasie mojego wystąpienia przed mieszkańcami. I rzeczywiście od razu razem z moimi współpracownikami przystąpiliśmy do działania. Zorganizowaliśmy spotkania z odpowiednimi ministrami i faktycznie, i faktycznie strefa starachowicka, o ile pamiętam, chyba w lipcu dwa tysiące siedemnastego roku została rozszerzona o Staszów, o, o podstrefę tutaj w Staszowie i, i dzisiaj ona jest. I miałem tą wielką przyjemność i radość dla mnie, żeby być przed chwilą na, na tym terenie i zobaczyć powstającą w tej chwili kolejną inwestycję, tym razem firmy Sieje się Centrum Badawczo, Badawczo-Rozwojowe, a więc właśnie kwintesencja tego, o czym wtedy rozmawialiśmy. Miejsce, gdzie młodzi ludzie, przecież pewnie z wyższym wykształceniem, specjaliści w tej dziedzinie będą prowadzili badania, będą poszukiwali nowoczesnych technologii, będą poszukiwali nowoczesnych sposobów wspierania rozwoju roślin. I, i przecież to jest to właśnie, o co nam chodziło. Chciałem wyrazić tą moją radość i pokazać to, proszę Państwa, także jako przykład tego, że można działać razem, coś budując wspólnie. Można powiedzieć, że to jest taki modelowy przykład. Samorząd lokalny, który chce, ma wielką ambicję budowania swojej lokalnej wspólnoty, rozwijania swojego miasta. Do tego władze centralne, które chcą wspierać tego typu działalność, widząc w tym wielki pożytek nie tylko dla miasta, tutaj dla gminy, nie tylko dla powiatu, dla województwa, ale także dla całej Polski, jako element, ważny element jej rozwoju. A więc nie szukamy dziury w całym, tylko budujemy razem.
Praca, nie kłótnie. Miejsca pracy, nie awantury. Współ, współpracujemy, współdziałamy i to przynosi efekty. I to też później przeniosło się na ten szczebel najwyższy władzy wykonawczej, mojego współdziałania z rządem, mojego współdziałania z ministrami, którzy kiedy pokazałem im tą sytuację, natychmiast przychylnie na nią spojrzeli. Już po kilku miesiącach mieliśmy ten pozytywny efekt, który dzisiaj przekłada się na powstające tutaj cały czas miejsca pracy. I kiedy cały czas mówimy o kryzysie, to tym, tym, który jest wywołany epidemią koronawirusa, tak? Kiedy martwimy się o to, czy uda się w Polsce zachować wszystkie miejsca pracy, czy wszyscy tą pracę będą mieli, kiedy poszukujemy różnych rozwiązań w postaci tarczy antykryzysowej, tworzymy te rozwiązania. Taki przykład, przykład właśnie rozwijającego się miasta jest niezwykle budujący i on daje nadzieję. Tak? Taka budowa, jak widzieliśmy przed chwilą, ona, ona buduje serce, ona wspiera na duchu. Wierzysz w to, że te miejsca pracy będą, że będzie ich kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset, że będą kolejne inwestycje. To jest, ja powiedziałem przed chwilą tam na miejscu budowy. Chciałbym, to jest moje wielkie marzenie, ja bym chciał, żeby tak wyglądała Polska. Żeby Polska właśnie to była, to było miejsce w miejsce rozwijające się, szukające swojej szansy i stwarzające dzięki właśnie budowaniu, dzięki, dzięki pracy, a nie dzięki awanturom czy kłótniom, które przeszkadzają, żeby taka właśnie, żeby właśnie taka Polska powstawała, bo to jest w jakimś sensie także Polska moich marzeń, bo to jest Polska, w której młodzi ludzie i starsi będą chcieli żyć, w której będą wiedzieli, że mogą realizować swoje aspiracje, ambicje. I dlatego jeszcze raz chcę podziękować za ten, tak jak powiedziałem, modelowy przykład. Modelowy przykład tego, jak można działać i jeszcze raz złożyć najserdeczniejsze życzenia na ręce wszystkich obecnych tutaj samorządowców staszowskich, i także, a także i świętokrzyskich, a przez Państwa ręce także dla wszystkich samorządowców w całym naszym kraju. Z całego serca dziękuję za tą działalność, a, a szczególnie pokazuję ten Staszów jako taki przykład, jak działać, jak działać najlepiej właśnie dla swojej wspólnoty lokalnej, po to, żeby poprzez jej dobrobyt budować także dobrobyt Rzeczypospolitej. Dziękuję. Do pana burmistrza.
Chyba. Hmm?
To jest województwo. To najpierw damy panu burmistrzowi. Panie burmistrzu, to jest dla państwa biało-czerwona.
Dziękuję bardzo.
Niech wam tutaj łopocze nad miastem, gminą, nad strefą.
Dziękuję i proszę o pomoc jeszcze. Naprawdę ta pomoc była niesamowita. To jest naprawdę rozwój Staszowa.
Dobrze.
Bardzo proszę. Proszę przyjąć.
Dziękuję bardzo.
Niech wam tutaj, niech wam to dodaje sił i energii do, do dalszej pracy i służby dla, dla wspólnoty lokalnej.
Dziękuję bardzo.
Pan marszałek. Tak, pan marszałek też. No jak wszystkie stopnie, to wszystkie. Także tutaj niech, niech nad Świętokrzyskim, naszym tak zawsze polskim powiewa też i prezydencki, prezydencka biało-czerwona.
Ale odstępu musimy zachować. Dystans.